Mała sala tonie w półmroku. Kilkanaście par oczu wpatruje się w ciebie z zachwytem i ciepłem. Czujesz, jak ogarnia cię fala akceptacji. Ktoś kładzie ci rękę na ramieniu, wszyscy się uśmiechają. To nie przypadek, że tu jesteś. Czekaliśmy właśnie na kogoś takiego jak ty. Słyszysz i przestajesz wątpić. Strach ustępuje euforii. W myślach kołacze ci tylko jedna myśl. Jakie to wspaniałe miejsce. Widzisz, jak to działa? Od pierwszej chwili zostałeś uwiedziony. Ten scenariusz to nie fikcja. Tak właśnie wygląda typowy początek sekty albo innej destrukcyjnej grupy.